By się kurwa w całej gali nie zmieniło, to jeśli są tak, jeśli z twojego powodu są takie, a nie inne problemy i mogłoby to delikatnie zaburzyć, delikatnie zaburzyć ekosystem sprzedażowy, marketingowy, P R-owy, to ci kurwa spuścili w kiblu. Ostatnia, jakby ostatnia, ostatnia rzecz, o którą ty możesz mieć pretensje, to że Fame cię spuścił w, w kiblu. No kurwa, trzeba być świadomym ziomem. No. Jest chujowy w tym, co robi? Nie jest chujowy w tym, co robi. On te studia prowadził poprawnie. Ale tam też nie da się jakoś źle tego poprowadzić albo zajebiście tego poprowadzić. Dostajesz gości, kurwa, masz napisane pytanie i im czytasz. Prowadzisz rozmowę. No, trzeba by być, kurwa, naprawdę ciężkim łbem, żeby nie przeprowadzić, kurwa, rozmowy z jakąś Young Leosią czy coś. Jak za każdym razem pytania się powtarzają. Śledzisz freak fighty, chciałbyś zawalczyć, chciałbyś zawalczyć. Yy, i tyle, kurwa. Trochę popierdolenie, wskażmy faworytów w tych walkach. Yy, co sądzisz, kurwa, o tym zjawisku? Jakby to za każdym razem jest to samo, tylko inni goście tam są. Więc, stary, no spuścili cię w kiblu, bo nie jesteś im jakoś super potrzebny. Owszem, nie przeszkadzałeś, jakby robiłeś swoją robotę, płacili ci za to, jakby było wszystko okej. No ale musisz też zrozumieć, że to, to nie jest, kurwa, wiesz, firma z obrotem sto złotych, że najwyżej da, dasz im stówę i mówisz, dobra. Działamy dalej, nie? Oni nie, nie handlują, kurwa, lemoniadą, ani, ani waflem, kurwa, w Juracie, tylko potrzebują, żeby sześćset czy pięćset czy czterysta tysięcy osób zapłaciło czterdzieści złotych. Jak wkurwisz pięć procent z tego, to oni już mają milion w plecy. Proste. No. Imo pierdolisz, chłopa wyjebali po dwudziestu galach za filmy, które wrzucił dziesięć lat temu. Ale Fame ma w piździe, kurwa, te jego filmy. Czego ty, kurwa, nie rozumiesz? Właśnie, stary, Fame nie może, kurwa, bo jest to nielogiczne. Fame nie może wyjść i powiedzieć murem za D J-em Pallaside'em, naszym pracownikiem. Byłoby to miłe, byłoby to szczodre, byłoby to okej, byłby to ogromny gest w jego kierunku, jak najbardziej, bo zawsze jest miło. Ale oni na koniec dnia robią, kurwa, prosty rachunek, kurwa. Zysków i strat. I jeśli, kurwa, straty mogą być duże, to oni, kurwa, nie będą patrzeć na to, że, kurwa, było od nich od dwudziestu gali. Rozumiesz? Tak działają firmy. Jak pojawiają się zarzuty wobec jakiegoś C E O czy jakiegoś innego, kurwa, pracownika, to najpierw go zawieszą, a być może potem, kurwa, się zastanowią. Nikt, nikt nie może sobie pozwolić, kurwa, na taki kryzys wizerunkowy.
Poza tym zobacz, zobacz jakie, jakie działanie podjął Fame od początku, od początku całej tej afery. Boxdel od razu, z tym rozwiązaliśmy kontrakt. Ten napisał głupotę, wypierdalaj. Tak, coś wiedziała, nie powiedziała, czy to jest potwierdzone? No nie, kurwa, żaden sąd tego nie przybił. Wypierdalaj, nie chcemy z tobą współpracować. E, z tym rozwiązaliśmy kontrakt. Oni nie chcą, kurwa, nagłówków. Zawodnik, yy, właściciel, pracownik gali Fame M M A oskarżony o jakieś czynności seksualne. Nie potrzebują tego. Więc jak spuścili w kiblu Dubiela, jak spuścili w kiblu, kurwa, Fagatę, Boxdela, Paramaxila, to D J-a Pallaside'a też spuszczą w kiblu. Bo im jest, kurwa, niepotrzebne to, żeby ktokolwiek przyszedł i im pierdolił, że, di-, że no, kurwa, fajnie wspieracie. Nie, kurwa, wypierdalaj, cześć. Czy jest to, to jest tak, ja mu współczuję, kurwa, że po dziesięciu latach nagle się zrobił problem, ale takie jest spierdolone społeczeństwo. Ja też, kurwa, dzwoniłem na telefon zaufania, czy dzwoniłem, kurwa, do księdza i mówiłem, że walę konia w konfesjonale. Wtedy było iks de i bardzo fajnie, bardzo śmieszne, a dzisiaj obrażam, kurwa, uczucia religijne po dziesięciu latach, kurwa, i ktoś ma myśli, kurwa, samobójcze, bo waliłem konia w konfesjonale przez rozmowę. Tak niestety wygląda świat. Więc można ubolewać, że wszystko jest takie sztuczne i wszystko jest takie na pokaz. Można? Ale kurwa jakby brak tego orientu, kurwa, w którym świat y, zmierza, możesz się z tym nie zgadzać, możesz walczyć i tak dalej, ale to jakby nic, kurwa, nie zmieni, jakby tak ewoluował świat. Jakbym powiedział teraz żart, kurwa, o pedofilii, to by mnie, kurwa, skancelowali. Powiedziałbym osiem lat temu, no. I tyle.